Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w Ultimate Custom Night. Jeśli dobrze pamiętacie poprzedni odcinek, który był najprawdopodobniej wczoraj albo przedwczoraj, przechodziliśmy trzydzieści siedem dwadzieścia. Ja w to dalej nie wierzę, że aż takie coś przeszedłem. Widać, połowę postaci ogarnąłem, reszta postaci i tak czy siak mnie gnoi. Chcąc nie chcąc. Ale trzeba w końcu dodać kolejne postacie. Więc nie wiem, kogo dodać. <laughs> Naprawdę nie wiem, kurwa, kogo dodać. Wiecie, dodam Rockstar Bonniego, bo on nie będzie raczej cięż-, ciężki. Rockstar Chica najprawdopodobniej też nie będzie ciężka. Możemy dodać Nightmare Balloon Boya. To jest już osiem tysięcy punktów. Nightmare Kukiełka. I zostają tylko typy, których nie ogarniam, czyli Lefty. Lefty nie będzie problemem. <laughs> Z nim raczej, raczej poradzę, bo ogarnialiśmy challenge z Leftym i Lefty był odblokowany przez same animatroniki, więc raczej nie powinien być problemem. I zostawiamy Mangle, Bonniego, Baby, Kukiełkę i tą świę-, świętą trójcę. Więc ile nam to wysz-, wyszło? Raz, dwa, czekajcie, policzę to w inny sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa. czterdzieści dwa, dwadzieścia. Czy damy sobie radę? Najprawdopodobniej nie dam sobie rady. Ja to tak przewiduję. Dalej nie bawię się pluszonkami i music boxami, poprzez to, że chcę pierw ogarnąć na przykład tego Leftiego. Oj, dostanę w pierdol. Jak przy każdym odcinku liczę te postacie, żebyście wiedzieli, ile tych postaci w końcu robię. Po prostu, skoro mamy czter-, czterdzieści dwa na dwadzieścia, to powinniśmy mieć osiem postaci tak na odwyku, czyli takie nieruszone postacie jeszcze. Chociaż nie wiem, czy dobrze policzyłem. Eee, dobra. Ogarnij się, ty piaro. Oj.
Niepotrzebnie myszką do góry leciałem. <clears throat> Nie, to był mój błąd poprzez to, że ja wleciałem myszką do góry, a ona była akurat od góry pokazana. Muszę się nauczyć w końcu lecieć tą myszką w dół. Już nawet tą maskę załóżmy, ale nie bawmy się kukiełką w ten sposób. Dobra. Co ja chcę pierw ogarnąć? Wszystko. Uuu. Wy to widzieliście, maska mi się założyła i ściągnęła. <laughs> Spoko. siedem sekund, to już chyba rekord. Nie, rekordem śmierci jest właśnie Nightmare Kukiełka. Nightmare Kukiełka jakiegoś chyba typa zabiła w przeciągu trzech sekund. I to jest chyba rekord. Chyba rekord, bo nie jestem pewien. Gra mi trochę laguje, nie wiem dlaczego. I mokre włosy mi cały czas na jedno oko wchodzą. Dobra. Lecimy, let's go do it. Okej. Yeah.
Don't be shy.
To be shy. To be shy. Fuck off. Tylko gdzie jest Rockstar Chica? What the actual fuck? Przecież Rockstar Chica przychodzi prawym albo lewym, prawą albo lewą stroną. Dobra, trzymam myszkę w razie czego, bo muszę tą kukiełkę omijać. No, gro, halo. No daj mi grać. No. A, shit. Shit. Ja tego nie ogarnę. Na ten s-, na razie nie ogarnę. To tylko czterdzieści dwie postacie. Come on. Kenko, dasz sobie radę. Okej. O, ogarnij się, typiaro. Okej. Najlepiej mieć to na dole. No chyba, że świecę sobie na Balloon Boya. Po co ja skręcam w lewo, w prawo? A shit, man. Typie, ogarnij dupę.
Chciałem to zrobić, właśnie. Okej. Siedźmy na tego typa. Okej. O, shit. Nie.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career.
Ale mi się przyciski pokikci. Ahahaha. Ale mi się przyciski pokićkrały. czterdzieści pięć sekund przetrwaliśmy. Okej. Dobra, ja to ogarnę. Na luzie, damy radę. Come on! Okej. Idź sobie, kukiełko. Bo mi zaraz wydupczy Freddy. Idź sobie. No ty kurwa, ty piaro jebana. <laughs> Jak ja kurwa tej Nightmare kukiełki nienawidzę. Ona się chyba nazywa Marionettę ogólnie w trylogii. W sensie w trylogii FNAFa czwórki. W tych kurwa pierdzimołach. Shit man. No jebną w to? Jebną. Okej. Co ja kliknąłem? Nie wiem. Ale ty masz jebany kurwa zapłon. Ej, serio. <laughs> Ja tego kurwa nie mogę ogarnąć. W sensie, to jest do ogarnięcia. Trudno, ewentualnie pomęczy się czterdzieści dwa dwadzieścia. To, to... E... Okej. Pojawiła się Scrap Baby i te...
That'll teach you for trying to trick this old bird.
This, this and bird. Ja w ogóle nie wiem, gdzie masz tą swoją tabliczkę, nie widzę jej. Eee, shit, man. Balloon Boy, weź mi powiedz, gdzie jest ta jej śmieszna tabliczka. A, tutaj jesteś. No, znikaj.
Czemu ta maska mi się ściąga? No kurwa, widzicie, że ja tą maskę zakładam i ona automatycznie mi się ściąga. Nawet coli się nie zdążę napić, bo kliknąłem go. Jak teraz zginę, to piję kolę. E, dobra. No, teraz się... Siedź tam na dupie. O nie. Znikaj, Freddy, Boże. Weź ogarnij dupę. O, ho, ho, prawie.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw an ancient tender in the ring.
Please deposit five coins.
Żyje?
Please deposit five coins. Please deposit five. Thank you.
Ja pierdolę. E, włączyłem oszczędzanie energii, czy je wyłączyłem, bo już nie pamiętam. <laughs> osiem tysięcy czterysta punktów, jak? Kurwa, ciężko. To tu jest tylko tysiąc punktów na plusie. Ile ja postaci dodałem? Pięć postaci nowych tylko? Jak ja cię, ty kurwa szmato, nienawidzę. O, shit, man. Dobra, ja chyba tego dzisiaj nie zrobię. Chociaż warto podjąć próbę. Okej. O, już pobiegłaś. Aha. Enter. W tym przypadku Enter klikam. Pierdolę. Okej, mamy to. Okej. No znikaj, kurwa. Nie mogę...
Whoops! Looks like you're the one that slipped up this time.
Jeszcze Phone Guy tam dzwoni. <laughs> Spoko. Pano, czekajcie.
Wiecie co? Ja zrobię może jeszcze inaczej. Nie, pieprzyć kukiełkę, pieprzyć kurwa Rockstarcikę. Wezmę tego i wezmę baby. Pierdolę. Ja kurwa kukiełki nie ogarniam. Dobra. Robimy w ten sposób, w ten sposób. I powtórzę do końca. Siedź tam na dupie. Zamknij się. Okej. Nie wiem, kto jeszcze na mnie...
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
<laughs> Się zaczyna ta sama tura. O, fuck. Ja tego kurwa nie mogę zrobić. Za chuja. Nie. Okej. Dobra. Koniec oszczędzania. O, fuck. No shit, man. Ja pierdolę. Wiecie co, ja <laughs> tego typa też wypierdalam. Fuck off, Balloon Boy. Nie, ja Balloon Boya kurwa nie ogarniam. Po prostu to jest kurwa zmora średniowieczna. Jak ja kurwa tego czterdzieści dwa na dwa, na dwadzieścia przejść nie mogę, to jest po prostu kurwa... Dobra. Zamknąć się tam. Oszczędzamy energię. Dobra.
Nie no. Przecież nawet w kamerę wejść nie mogę. No, daj mi wejść w kamerę.
Please deposit five coins. Thank you. Depositing five coins.
Schłodzę.
Smile.
Nie starczyło mi na pluszankę. Niestety, pluszanki nie mogę kupić. A, stary. <clears throat> Ja tego kurwa ogarnąć nie mogę. Fuck.
I have something to tell you.
E.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
I'm ready for my close-up.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh,
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know.
Ja pierdolę. Shit, man. Oh. Sorry, musiałem beknąć. Dobra. Najprawdopodobniej ostatnia próba. Dobra. Jezu, z tymi reklamami typek mnie atakuje. Jezu, weźcie się tam uciście.
I'm ready for my close-up.
Please deposit. Thank you.
For depositing five coins.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Dobra.
You and I will be making music together.
<laughs> Ja tego jeszcze przejść nie mogę. Niestety. Ja tego kurwa jeszcze przejść nie mogę. Dobra, ja robię sobie sk- screenshota tego wszystkiego. Ja pierdolę, ten odcinek kończę. Jak mi się uda, to na, na pewno live'a zrobię. Eee, czekajcie, zrobię sobie tylko <laughs> zdjęcie, bo ja miałem powiedzieć właśnie, że chcę zrobić sobie zdjęcie tego wszystkiego. Tego naszego czterdzieści dwa dwadzieścia. Dobra. Idealnie. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Widzimy się w następnym odcinku Ultimate Custom Night. Może w końcu ogarnę te czterdzieści dwa dwadzieścia. Ewentualnie poza odcinkami albo podczas live'a będę to ćwiczył. No, zobaczy się. Więc żegnam.